Pralka Indesit. Dzięki Push and Wash rozpoczniesz pranie w dwie sekundy, nawet jeśli nigdy wcześniej nie włączałeś pralki. Mimo małej głębokości ładowność jest duża, a funkcja Water Balance Plus oszczędza czas i wodę przy mniejszych wsadach. Urządzenie posiada tryb prania wełny zatwierdzony przez Woolmark. Specjalna opcja pomoże usunąć plamy w trzech najczęstszych rodzajach. Szybki program trzydzieści minut to idealny wybór dla zabieganych. Tryb usuwania nieprzyjemnych zapachów nadaje ubraniom świeżość. Funkcja samoczyszczenia przy użyciu odpowiedniego środka pomoże utrzymać sprzęt w dobrym stanie. Możliwość dołożenia ubrań w trakcie cyklu zapewnia elastyczność użytkowania.